Więc to jest miejsce, w którym odbywały się, że tak powiem, msze po polsku. Wystawiano tu tablety poprzednich władców, przodków. Każdy miał swoją komnatę. Z tego, co wyczytałem, to mieli nawet duży spór o to, o to, gdzie kogo umieścić w tych komnatach tam przez jakiś czas. Budynek, który wygląda mniej więcej podobnie do tego, w którym są składowane. <clears throat> Także tysiąc wonów nie jest dużo. Bo jakieś trzy cztery złote za zobaczenie czegoś takiego w samym centrum miasta.